Hej, z tej strony Franiu, zostawcie milion łapek w górę, subskrypcję, zadzwoncie, tak, włączaj tym dzwoneczkiem i zaczynamy. Ja wybieram tą połowę, ty, Igor, idź tam na sam koniec, zobaczysz, z jakich bloków możesz budować. No idziesz. No. Mikołaj!
No co, jestem.
No idź na swoją połowę, to jest moja, sio stąd!
A skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest moja? Napisane jest?
Ja chcę mieć tu.
Tu, nie, bo już Mikołaj, a dobra, dobra, mamy tu. I możemy użyć tylko te bloki, które macie przed planszą.
Ja sobie wziąłem złoto.
Ale nie możesz, bo tylko te bloki możesz użyć, które są przed twoją planszą.
No co ja mam, jakieś głowy?
<laughs>
Co ja mam z głowy zbudować domek?
Masz jakieś tam różne rzeczy, dobra. Igor, ty masz takie bloki, a ja mam takie. O, zmojła fajnie. Widzowie, ja teraz biorę sobie wszystkie bloki, które by były fajne do mojej budowy. Ej, niech ja zobaczę. Tak, takie bloki. No, Igor, takich rzeczy nie masz.
Co on buduje u mnie?
Nie wiem. Jeszcze jeden taki żart i dyskwalifikacja, Igor.
A co my tu budujemy, domy?
Tak, z tych rzeczy. I widzowie będą wybierać, które jest najładniejsze.
Dzień dobry.
Dobra. Dawaj. To by tutaj. Jakby to... Wiem. Zrobimy coś takiego, że tutaj...
Kto to włączył?
Weź to wyłącz.
Czemu mnie nadal nie ma? Będziesz. Coś jest. Dobra, dobra, jestem.
Poczekaj, niech ja cię znajdę. Gdzie ty jesteś?
No ja cię zaprowadzę, Wiktor. Ja wiem, to tam jest.
No
Ja chciałem cię zaprowadzić.
Dobra, chodź. Lecimy.
Nie, ja ci coś pokażę. Czekaj. Szybko masz latać. Dobra, już. Chodźcie ty.
Jak ja mam budować, jak ja mam jakieś głowy i latarnie? To ja sobie nie mogę nic wybudować.
A wiesz co, da się coś z tego ładnego wybudować, bo ja widziałem ludzi, którzy z tego zbudowali piękną rzecz. Tutaj nie! Steve, ty masz inną połowę, chodź tutaj na środek, tu. Tu jest twoja, tu jest moja.
I tutaj przed twoją połową są bloki, jakie możesz użyć. Nieważne.
Gościu, to nie twoja połowa. Idź do przodu. To jest moja? To jest twoja. Dobra.
I możesz budować z tych bloków, co masz przed sobą. Do tego zielonego banera.
No ja chciałem budować, ale no. Chciałem budować.
Ty się uśmiechasz.
No, ale...
Dobra, Wiktor, daj mu budować, bo on chce grać, a nie.
Jak zbuduję chcę grać.
A on nigdy jeszcze z nami nie nagrywał w ogóle odcinków.
No ja też nie. Dobra.
A ty nagrywałeś już milion.
Ale nigdy nie budowałem.
Steve wyszedł.
Nie wiem, on mi coś zrobił.
A, wyładował ci się. A nie, dobra. Nie wiem, coś tam.
To ja już jadę z Wiktorem. Przecież...
I pik, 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 pik.
Ty brzydkiego budujesz. A co trzeba jakieś domy zbudować?
Tak, domy, jak najładniejsze. Tylko że Mikołaj...
Dobra.
To ja nie mam z czego budować, bo ani z latarni, ani z kowadła się nie da.
Da się. Tylko trzeba tylko potrafić zbudować ładną rzecz. A jak nie potrafisz zbudować ładnej rzeczy, to masz problem.
Ja zostaję, ja nie jadę z Wiktorem.
I widzowie, mamy małe...
Ja ze złota mogę zbudować.
Nie, ze złota nie możesz. Zobaczysz. Da się z tego coś zbudować. Po filmie ci puszczę jednego youtubera, który... Żelaznego, który takie coś robi. Że widzowie mu budują takie domy z różnych bloków. Zobaczymy. A teraz, widzowie, ja teraz zbudowałam na razie takie wielkie słupy, które na razie nie wiem, co ona ma robić. Coś Igor do Wiktora sobie coś podszeptuje, ale mnie to nie obchodzi.
No, te bloki do Minecrafta. O, nie niszcz.
Tego nie zobaczą. Widzowie, ja tutaj sobie tak bloczki, tak użyłam tych schodów, żeby zrobić taką ładną wieżyczkę i wtedy to mi się dobrze uda.
Powiem możesz.
Na razie mi dobrze wszystko idzie. Aj, źle postawiłem. Aj, no, weź to.
Widzowie, wiecie, co tu nie pasuje? Wiecie, wiecie. Nieważne. Stałem na linii. Proszę was. Proszę, tego nie oceniajcie, bo ja tak trochę się nie zmieściłem. Zapomniałem, że zaplanowałem te schody. A więc na to proszę nie patrzeć. To taki mały problem. Jakbym miał czas, to bym to dopracował. Ale nie mam teraz czasu, a więc no nie mogę tego dopracować. Jak na razie nie wiem, co powstało u nich. U Mikołaja powstały, nawet nie wiem co. U niego powstały jakieś dwie ściany. U mnie powstało takie coś. Czy to...
Ja nie mam z czego budować.
<laughs> No co poradzę, masz trudny blok, ale z tego można zbudować przepiękną rzecz z takich bloków.
Nie można, bo nie można postawić na tym niczego.
No, trzeba z shiftem. Kostek. Jak z shiftem będziesz robił, to da się. Oj, chyba dałem inne słowo. No, nieważne. Tego mam nadzieję, że nie zauważycie. <clears throat> To ja popsułem, ale to nieważne. Pyk, pyk, pyk. Idę zobaczyć. <clears throat> No naprawdę. <laughs> Mikołaj, ma śmieszną sprawę. Mógłbyś Wiesz co? Ładnie jakbyś zrobił z tych główek czarnego szkieleta i później dał kowadła, a na dach dał te świecące. To jest podpowiedź. To jest wtedy byłoby ładne. Nie powiem, ale to wtedy by miało jakiś sens. Albo też z innych główek. A ja nie wiem, co to na razie ma być. Jakaś świątynia na razie z tego powstała. Ale to nie ma być świątynia.
No ale pomóż, no bo co to ma być? Wiem, Wither się przecież namówi na villagerów.
Nie wiem dlaczego. Wither uciekł. Withera już nie.
Straszył się.
Withera już nie ma, możemy dalej budować.
Wither przesuwał się sam.
Dobra. Budujemy. Dalej budujemy, nic się nie stało. Widzowie, już pokonałem tego Withera i możemy dalej sobie po prostu budować. Trochę było z nim wariactwa, a Mikołaj sobie cały czas budował. Co? U Mikołaja jest trochę słabo.
Co słabo, ładnie.
Słabo, masz słabe bloki.
Świecące, ładnie. Po prostu zazdrość.
Widzowie, mam nadzieję, że wy wiecie, co ja buduję, ale pewnie nie. Nie musicie wiedzieć, zobaczycie później. I tak wam powiem. Myślę, że już będziecie wiedzieć.
O, i widzowie, posłuchajcie, jeszcze za chwilę zrobimy przywitanie w końcu tego pięknego lata. Zrobimy przywitanie w Minecrafcie. Jak coś. Przy okazji.
Lato z razu.
Widzowie, jak nie wiecie, do czego to jest, to ja też nie wiem. Taka ozdoba po prostu. A więc później w komentarzach się nie pytajcie, co to jest, bo ja nie wiem. To jest po prostu jakaś ozdoba. Jakaś. Tak się da? No tak, przecież to kupię. Masz, sobie coś mówiłem, dobra. Tutaj jest ładnie, tutaj jest taki daszek. Mógłbym jeszcze użyć gdzieś skrzynkę. Pyk. I widzowie, tylko tego nie mówcie Mikołajowi.
Co? Co zrobiłeś?
To taka tajemnica mała. Hehe. Co ty tu robisz? To wygląda na najlepsze. A gdzie jest wejście na górę? Co?
No to z przodu.
Ale na górę! No chwilę! No. Widzowie, ja się tak pogubiłem. To nie jest jakiś najlepszy domek. <coughs> Widzowie, wybierzcie, który dom jest według was najpiękniejszy. A my kończymy ten film. Jeszcze pokażę wam tylko moje postacie. To jest najfajniejsze. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.